Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z gry My Time at Portia. Dużo się o nas ostatnio zadziało. Postanowiłam, że wiecie, trochę będę Wam więcej pokazywać na tych odcinkach niż byle jakie, wiecie, jakieś najzwyklejsze rzeczy czy coś takiego. I tak, teraz zobaczymy sobie. Nie mam tych rzeczy. I w sumie to nie wiem, gdzie one są. Bo zdążyłam już zrobić... Może stopa... Most. Dzisiaj sobie zrobimy. I za 2 godziny zaczyna się... No w sumie możemy teraz ten most postawić. A za 2 godziny zaczyna się jakiś turniej. Wiecie, będziemy się tłuc z kimś po prostu. Nie wiem. Tak, więc szybko to tutaj odłożymy. O, 1 godzina. Dobra, no to akurat to postawimy i pójdziemy zobaczyć, co to jest. To w ogóle trwa 2 dni. Ja się oczywiście zapisałam. Nie wiem, może dostanę w baniak, no i tyle. Bo już raz próbowałam się z kimś tutaj tłuc. O. Place. I teraz znowu. Będzie cudo? Tak! Super, możemy tu teraz przechodzić. Za godzinkę, czyli o 9:00. Czekajcie, chcę znaleźć takiego... Jak ty się w ogóle nazywasz? Madcrab. O ja, będziemy tu ze sobą rozmawiać. Ktoś mi przywalił? O kurka wodna. Tylko nie mów nikomu. O, no wiesz co? Ty co ty robisz? Ty byś tu każdemu normalnie przysadziła. Co to? A wiecie co? Teraz ja, póki jeszcze tam pójdę, muszę zobaczyć, co to jest. <gasps> Need better axe. O nie. Coriander? Co to jest? Nie wiem. Dobra, jakby co to zrobiłam. Teraz report to Antoine. Okej, ale najpierw idziemy zobaczyć, z czym się je ten dzień cały.
O, już ktoś tam się leje. Próbowałam z tym jednym chłopakiem z tego, jak on się nazywa, z Civil Corps walczyć, ale oberwałam. <laughs> Okej, moment. Okej, dobra. Spoko. Jakoś to będzie, jakoś to ogarniemy.
Excellent work. Here's your payment.
Dziękuję. Dobry, dzień dobry. Gift exchange? Co? Nie. Nie chcę. Ale chcę... O. Przepraszam cię bardzo, czy ty byś mogła to schować? Bo to jest normalnie aż bezczelne, jak ty tak stoisz z tym. Dobra. Przepraszam, a to tu się po prostu wchodzi, tak? Czy jak? To teraz ja chcę. Moment. Chodź interact z Albertem.
Hey! I spent all day building the set. What? Bye-bye.
Spar to raczej nie. Who will win? A ten tego, kto następny wchodzi? Bo nie wiem, jak to działa. Halo, dzień dobry.
Hi! Our first settlers had tournaments because they needed to keep up their skills. Even though it's more peaceful nowadays, we still need to keep. Goodbye!
Bye, bye. Hej. Czy ja tu muszę coś nacisnąć, czy z kimś po prostu... Aha, okej. Match complete. Polly przyszedł. Aha. O 12. Your match is about to begin. Please go on stage. O, dzień dobry. Z kim będę walczyć? Och nie, z nią. A! Z May. Mogę się przywitać? Jestem za blisko. Ach ty hajacie. Ha. Powiem wam, nie ćwiczyłam. Po prostu spamuję myszkę. Tak. Za 16 minut będziemy się tłuc dalej.
To już? Nie daj się. Nie daj się. Ciekawe, czy gdzieś dojdziemy, czy nie. Hej! Co ty mi z liścia posunęłaś? Dziewczyno. Tak. Można zejść, tak? Super. Okej, więc... Aha, to jestem ja. To ja nie wiedziałam. O 9:30. Moment. 2:13? Aha, 13 jest jutro. Czekajcie, bo mi słońce mi zgasło. 13 jest jutro. Aha, czyli my się jutro będziemy tutaj zajmować tym wszystkim. O 9:30 mam walkę. Pa. <laughs> Czekajcie, tak. I teraz tutaj mamy jeszcze takie misje, gdzie potrzebujemy żelazo i w ogóle fruit tart, ale nie umiem tego zrobić, bo nie mogę. Tutaj sobie mamy 7 punktów. Możemy sobie wziąć. O, na przykład dash. Nie wiem, o, możemy tak sobie załatwić. O, i tutaj do niebieskiego jeszcze raz. Tak, i czekajcie, zobaczymy, czy tu czegoś nie ma. O, cześć. <laughs> Nie wiem, już drugi raz tak zrobiłam, chyba nikt mnie nie zauważył. Dobra, drugą bójkę będziemy mieć jutro. A w ogóle ty te fruit tarty ogarniasz, czy nie? Nie, bo to ona w ogóle powinna mi dać te tarty owocowe. No ale jak widać, lipa. Tak, ale wiecie co, ja bym chciała pokazać wam te co po niektóre miejsca. Wejść z wami tutaj do kopalni.
Okej, i zrobimy sobie tak, że ja je po prostu znajdę i tam przy nich się spotkamy, bo one są trochę, mają taki rozstrzał. Więc na razie. Okej, jesteśmy przy pierwszym przejściu. I zobaczymy sobie, co tutaj można znaleźć. O, tak są te plujki. A, dobra. Coś tu jest? Nie. Ale to sobie chętnie wezmę. Bo dlaczego by nie? Tutaj nic. O, kolejna sofa. No więc w sumie to wygląda trochę tak jak ten poprzedni pokój. Co mamy? Old parts. Okej, do zobaczenia w następnym. O, patrzcie, teraz te pomieszczenie trochę inaczej wygląda. A one tu zaraz zaczną pluć czymś. O, już zaczęły. Duża stopa. O, Holender. Trochę dużo ich tu jest. O, jest jakaś super ekstra ta... Ty mnie normalnie... Okej. Potem zobaczymy, kto to wygrał. My na szczęście przechodzimy do kolejnej rundy. Zobaczmy, czy tu coś jeszcze jest. Gdzieś można przejść. Ej! Patrzcie, nie zauważyłabym tego nawet. O, a to ja mogę sobie to od razu założyć? Założę sobie czopkę. Ale czad. A w ogóle tak powyciągajmy to stąd. O, i teraz chcę zobaczyć, co tu nam się trafiło. <gasps> Tada! I po co mi to jest? No wiecie co? No dobra. Okej, to idziemy szukać następnego. Dobra, jesteśmy. Mam nadzieję, że to jest coś... Okej. Nie pluj na mnie. Okej. No to jakoś to obochronione jest. Okej.
Jej! Fiber cord, ok. Ruszamy do następnego. Dobrze, udało nam się dojść do następnego. Te postanowiłam, do tych dwóch, które teraz mieliśmy, to już się dokopałam, bo one akurat fajnie były blisko siebie. Tucz! Aha, już wiem. Czekaj. Czy ja już tutaj nie byłam? Bo tu tak troszeczkę pusto. Chyba nie, bo ja to dopiero wykopałam. O, to tu jest pusto? Hej. Ale niemiło. Gdzie tu coś jest? Tu coś w ogóle można zrobić? Tutaj nie ma skrzynki. No to powiem wam, że jestem po prostu zawiedziona. Wychodzę stąd. Ok, więc to by było na razie na tyle, bo niestety zbliża się godzina trzecia, a wtedy już mamy... Wiecie, musimy już wtedy iść spać i po prostu jeżeli nastanie trzecia, to z automatu nas przenosi do łóżka. No nic, pozostaje mi tylko iść spać i pożegnać się z wami i w następnym odcinku pokazać wam, mam nadzieję, resztę tych kopalni i tego, jak się będziemy tutaj tłuc. Tak. Więc do następnego odcinka i pa!